Programu umieszczone jest menu pozwalające na przeglądanie poszczególnych kartotek i rejestrów. Program pozwala na równoczesne otwarcie kilku kartotek. Przełączanie pomiędzy nimi odbywa się poprzez wybór odpowiedniego przycisku wyświetlonego w górnej części okna. Ponadto w menu okna znajdują się polecenia porządkujące wyświetlane kartoteki. W lewym górnym narożniku znajduje się polecenie panel. Wybranie tego polecenia powoduje zamknięcie menu i zwiększenie obszaru roboczego programu. Powtórne wybranie polecenia ponownie otwiera menu. Każda kartoteka może być porządkowana według dowolnie wybranej kolumny. W tym celu należy wybrać przycisk związany z tytułem kolumny. Porządkowanie może być rosnące bądź malejące. Program pozwala na określenie ilości wyświetlanych kolumn. Z każdą kartoteką związane są polecenia pozwalające na wykonanie na niej podstawowych operacji. Polecenie nowy powoduje wyświetlenie formularza pozwalającego na zarejestrowanie nowej pozycji. Polecenie popraw powoduje wyświetlenie formularza z danymi z bieżącej pozycji i pozwala na ich edycję. Polecenie usuń powoduje usunięcie bieżącej pozycji. Polecenie odśwież powoduje ponowne wczytanie danych z bazy danych. Polecenie szukaj pozwala na wyszukiwanie danych w bieżącej kolumnie. Polecenie następny pozwala na wyszukiwanie pozycji spełniającej wcześniej zadane kryteria. Polecenie wstecz cofa do poprzedniej pozycji.
W kartotekach, które zawierają znaczną liczbę elementów, tak jak kartoteka towarów, wyszukiwanie we wcześniej pokazany sposób jest nieefektywne. W tego typu kartotekach przedstawiane są te elementy, których indeks jest zgodny ze zdefiniowanym wzorcem.